Etap piąty, dzisiaj znów bardzo ciężki fizycznie odcinek, mnóstwo skoków w piasku, w wydmach, uderzaliśmy w camel grass, na pewno każdy zawodnik na mecie był wykończony. Dzisiaj na pewno lepsze tempo, lepiej się nasz samochód prowadził, cały czas musimy pracować nad zawieszeniem, żeby było lepsze. No jest to, można powiedzieć, każdego wieczoru mamy jedną szansę, żeby coś zmienić i następnego dnia musimy to sprawdzić, więc dzisiaj na pewno dużo się zmieniło, ale jeszcze trochę musimy tutaj popracować, żeby móc po prostu jeszcze szybciej jechać po dziurach.
For us, the stage was clear, no, no mistake, no problem. It was not really favorite one because uh, there were millions and millions of bumps. We are happy to bring the car in one piece because we lost the, the some guard under the car, the protection. Happy to finish these two stages here in Ha'il and, and continue in the, in the Dakar.
Odcinek zapowiadał się bardzo fajnie. Na początku był wymarzony, dlatego że były długie, proste, bardzo fajne wydmy. Przy końcu były bardzo ostre podjazdy. Trzeba było je atakować, podjeżdżając z bardzo dużą prędkością. Nie zauważyłem takiej podbitki. Wysadziło mnie z przedkłada. Musiałem się o quada obijać. Próbowałem go prawdopodobnie odepchnąć i mm, to są skutki. Nie wiem, czy są poobijane, czy złamane. Tylko te dwa palce mi działają dobrze. Jeżeli palce będą tylko poobijane, spróbuję wystartować. Jeżeli będą złamane, ściganie się z innymi zawodnikami, po prostu będzie to zbyt niebezpieczne. Zobaczymy, co będzie dalej.